Dobrze. I jest i Winder. Ruszyły! Wielki Damati na ostatniej pozycji Winder. Wielki Damati prowadzi, ale tam na czoło stawki wysuwa się Ness oraz Kasir Al Khalediah. Ness, Kasir Al Khalediah poprawił Pirat na trzecią pozycję. Na czwarty Impact, Wielki Damati na ostatniej pozycji Winder i wyjście na przeciwległą prostą. Ness na czele. Ness na drugiej pozycji galopuje Kasir Al Khalediah i tam trzecia, czwarta, piąta pozycja razem konie, na ostatniej w odstępie Winder. Nadal Ness, Kasir jest na drugiej pozycji, na trzeciej Wielki Damati razem łeb w łeb z Piratem, za nimi galopuje Impact i w odstępie nadal Winder. Nic się nie zmienia w czołówce. Za chwilę konie będą miały do pokonania 1200 metrów. Ness na czele, Kasir na drugiej pozycji, Wielki Damati na trzecim miejscu, czwarty Pirat, piąty Impact i na ostatniej pozycji Winder. 1000 metrów do celownika, Ness na czele, Kasir drugi, trzeci Wielki Damati, czwarty Pirat, piąty Impact, odstęp i Winder. Ness na czele. Na drugim miejscu nadal Kasir Al Khalediah. Trzeci galopuje Wielki Damati, Pirat, następnie Impact i Winder. Ness na czele, Kasir na drugiej pozycji, Pirat na trzecim miejscu przed wyjściem na prostą. I finish. Prowadzi Ness, na drugiej pozycji Kasir. Finiszuje polem Pirat, 400 metrów do celownika. Doskonale Kasir Al Khalediah jest już na pierwszej pozycji. Kasir Al Khalediah, Ness. Kasir Al Khalediah, Ness, finiszuje Pirat. Kasir Al Khalediah dobrze galopuje, jest na pierwszej pozycji, 180 metrów do celownika Kasir, ale Wielki Damati zaczyna go atakować. Kasir, Wielki Damati, Kasir, Wielki Damati, Wielki Damati, Kasir, Kasir, Wielki Damati i chyba Wielki Damati w celowniku. Kasir, Pirat, Ness, dalej Impact i na końcu Winder.